Czołem Weak Handz, czołem ekipa. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że zostanie traderem nie jest łatwe i jest to długa droga, w której trzeba będzie pokonać wiele swoich słabości. A jedną z największych naszych słabości jest brak dyscypliny i konsekwencji w działaniach. Jak powiedział Bruce Lee, od krótkotrwałej intensywności lepsza jest długotrwała konsekwencja. No i właśnie ja sam stwierdziłem, że w pewnych sprawach daję sobie radę, ale w pewnych jestem niekonsekwentny i brakuje mi tej dyscypliny i tego nawyku wykonywania pewnych czynności. Nawyki to są rzeczy, które mamy wbudowane i wykonujemy je automatycznie, nie zastanawiając się nad tym, czy nam się chce, czy nie, czy to jest potrzebne, czy nie. Nie ma innego sposobu na siebie, jak tylko zbudowanie sobie nawyków. No i stwierdziłem, że chciałbym sobie takich parę nawyków dodatkowych zbudować, z którymi mam problem, ale żeby te nawyki naprawić, to muszę najpierw się zastanowić, które rzeczy ja wykonuję niewłaściwie, albo źle, albo wcale i jak często się to dzieje, czyli po prostu otrzymać jakieś dane na ten temat. O ile sam kontekst tradingowy czy otwieranie pozycji w ciągu dnia mam ogarnięte, mam do tego trading plan, to jednak w całokształcie bycia traderem, bo przecież bycie traderem to nie tylko otwieranie pozycji, ale też ciągły rozwój, szukanie innych idei, rozmawianie z traderami, czytanie książek, oglądanie filmów, et cetera. Więc postanowiłem zrobić narzędzie, które umożliwi mi analizę samego siebie i zobaczenie, czy w jakichś dziedzinach przypadkiem nie wymaga to poprawy. No i doszedłem do wniosku, że zrobię to w najprostszy sposób możliwy, czyli po prostu zrobię arkusz w Excelu, w którym będę śledził budowę swoich nawyków. I tu właśnie macie taki arkusz stworzony, w którym każdy z Was będzie mógł, gdyż otrzyma go ode mnie za darmo, śledzić swoje nawyki, jeśli uznacie, że taki sposób jest dla Was dobry. Jeśli znajdziecie inny sposób, to zachęcam do podzielenia się. Ja na razie wymyśliłem coś takiego. Jest to bardzo proste narzędzie, które wymaga od nas minuty poświęcenia na koniec dnia, dosłownie maksymalnie minuty, po to, żeby pod koniec miesiąca mieć jasny obraz tego, co robimy, a czego nie robimy, albo nie dowozimy, jak mówi doktor Bartosiak. Tak więc wygląda to w ten sposób. Mamy tu listę czynności, które powinniśmy wykonywać jako trader. W kontekście tutaj większość, a właściwie wszystkie są na tej liście w kontekście samego tradowania. Te pozatradowane, to te poza tradowaniem będą za chwilę. Czyli tak, Codziennie muszę sprawdzić kalendarz ekonomiczny, codziennie muszę zaznaczyć ważne poziomy, narysować linię trendu i tak dalej. Mam też pewne zasady dotyczące tego, na przykład, że nie gram pierwsze pięć minut otwarcia rynku, mam zasady dotyczące ryzyka i tak dalej. No i oczywiście, żeby sobie trakować swoje nawyki, musimy sobie ustalić jakiś cel, żeby widzieć, czy się do niego zbliżamy, czy nie. Tak więc w tym miejscu wyznaczamy sobie cel. Cel to nic innego jak ilość, ile razy w ciągu miesiąca wykonaliśmy dane zadanie. Teraz tak, jak to z tym celem jest, jak go ustawić? Są dwa parametry istotne, które trzeba wziąć przy ustawieniu celu. No bo jeśli cel dotyczy konkretnie tradingu, no to nie może być ta liczba większa niż ilość dni tradingowych. Tak więc jeśli tradujemy dwadzieścia dni w miesiącu, czyli cztery tygodnie od poniedziałku do piątku, to tu powinna się znaleźć liczba dwadzieścia, prawda? Natomiast tym oknem się nie należy przejmować, tylko zaznaczyć i więcej nic nie robić. Tak więc jeśli tradujemy dwadzieścia dni, to tu będzie dwadzieścia, ale jeśli z jakiegoś powodu będziemy tradować mniej dni, na przykład piętnaście, siedemnaście, to oczywiście, że tutaj będzie maksymalny cel dotyczący tego siedemnaście, no bo większy nie miałby sensu. Ale, i to jest drugi parametr, to nie oznacza, że musicie sobie ustawić maksymalne cele, czyli wszystko full. Możecie sobie dać mniejsze cele, na przykład traduję dwadzieścia dni, ale jeśli wykonam dane zadanie piętnaście razy, to już będę zadowolony. Tak więc tak ustalacie sobie cel. Po pierwsze, nie może być większy niż ilość tradingowych dni, a po drugie taki, jaki uznacie, że na początek chcecie osiągnąć. Nie trzeba każdego ręcznie zmieniać, wystarczy tym pierwszym wpisać na przykład, powiedzmy, że tradujecie w tym, w tym miesiącu czternaście dni, prawda? Wpisujemy tu czternaście. Potem, żeby wypełnić pozostałe czternastkami, wystarczy kliknąć tu prawym klawiszem, skopiować komórkę, potem przeciągając w dół zaznaczyć wszystkie pozostałe i dać wklej, specjal i formula only, cyk. I mamy teraz wszędzie czternaście dni. W ten sposób ustaliliśmy, że mamy cel czternaście do wszystkich zadań i gdy osiągniemy czternaście w ciągu miesiąca, to będzie to sto procent wykonania zadania i pojawi nam się tutaj, tak jak w tym pierwszym przypadku, sto procent i w tym kółeczku, gdyż kółeczka są odpowiednikiem tego wykresu paskowego, będzie to odpowiednik wykonania stu procent zadania. To zaś kółeczko bardzo nam pięknie będzie sumowało te wszystkie rzeczy, abyśmy widzieli, ile ogólnie jesteśmy do przodu, czy też do tyłu. Jeśli wasza lista byłaby krótsza niż ta moja na przykład, dałem wam przykład, jak to zrobić. No nie znalazłem innej możliwości, nie jestem biegły w Excelu, yy, może ktoś znajdzie lepszą. Ja zrobiłem tak, że po prostu dałem tutaj krzyżyki zamiast nazwy i dałem cel jako jeden i zaznaczyłem, że to jest ten cel sto procent wykonany, prawda, to jest tutaj i w związku z czym mam to kółeczko jakby z głowy. Ono jest sto procent i, no i po prostu nie będzie brane pod uwagę.
Reasumując, w ten sposób trakuję swoje czynności codzienne. Najlepiej zrobić taki pod-, takie podsumowanie dnia na koniec, czyli po prostu jest godzina osiemnasta, siedemnasta, skończyliście trading i lecicie od góry do dołu po kolei całą listę, zaznaczając uczciwie, nie oszukując siebie samego czy siebie samą, co żeście zrobili, co żeście nie zrobili. I pod spodem mamy jeszcze coś takiego, ponieważ to są te górne rzeczy tutaj, to są w większości rzeczy dotyczące konkretnie tradingu. Ale przecież trading to nie tylko otwieranie pozycji, to ciągły rozwój, szukanie nowych idei, szukanie nowych pomysłów, dowiadywanie się, co widać na rynkach, co słychać, czytanie książek, prawda? Więc zrobiłem sobie tu taką listę rzeczy, które chcę robić w ciągu tygodnia, niekoniecznie już stricte związanych z otwieraniem pozycji. I mamy tutaj pięć rubryczek, czyli zakład-, maks jest taki, że w ciągu tygodnia żeście to zrobili codziennie, ale to nie musi być codziennie. Na przykład czytanie książek o tradingu. Mam tutaj trójkę, czyli chcę w ciągu tygodnia trzy razy książkę o tradingu przeczytać. Jak dam tutaj trzeciego ptaszka, to będzie trzy razy i ten pasek będzie stuprocentowy. Cyk, jest sto procent, prawda? I to kółeczko tutaj się nam wypełniło. Wszystko to razem wpływa na tą sumę tutaj i to wpływa na tą sumę i to, czyli popatrzcie, że jeśli w tej chwili mam wy-, wykonanie całego zadania trzydzieści przecinek siedem, jeśli na przykład wykonam sobie, yy, powiedzmy analizę wykresów i zrobię ją cztery razy, to mamy trzydzieści dwa przecinek pięć. Skoczyło nam to o tyle, bo wykonaliśmy. Tak więc to kółko jest sumą zarówno tych zadań codziennych, jak i tych tygodniowych. I w ten sposób, kochani, ja sobie mogę analizować moje nawyki, czy je wykonuję, czy nie, i w ogóle je budować, bo w ten sposób je budujemy, prawda? Jeśli mi na koniec miesiąca wyjdzie, że ja spacer w trakcie przerwy tradingowej zrobiłem tylko dwadzieścia procent zakładanych stu, to znaczy, że za mało spaceruję i muszę coś z tym zrobić. No i taki wymyśliłem sobie sposób, kochani, na to, żeby poprawiać swoje nawyki. Może Wam się to spodoba, może zechcecie z niego skorzystać. Kto by chciał otrzymać taki arkusz ode mnie, proszę do mnie napisać w komentarzu, dostanie go za darmo. Jedna uwaga, arkusz działa w Google Docs. Oczywiście można go otworzyć w Office, czy też w trzysta sześćdziesiąt pięć online, czyli w Office online Microsoftu, ale nie wygląda tak ładnie, nie ma ikonek. Taki ładny jest niestety tylko w goglach, ale gogle są darmowe, każdy może sobie tutaj dokument otworzyć. Bardzo wygodny, kto jeszcze nie używa, to polecam. Wszelkie dokumenty dotyczące tradingu ja mam właśnie w Google Docs, dlatego że mam to zawsze online otwarte, na jakimkolwiek komputerze, maszynie jestem, mam do tego szybki dostęp. Tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że to Wam się przyda do czegoś, a jeśli nie, to zainspirujcie mnie, jak lepiej to można zrobić, bo może macie jakieś lepsze sposoby. Na razie ja wymyśliłem taki i właśnie go testuję. Czuwaj, rynki nie śpią.